Tylko ja sobie bez tego poradzę chyba. Proszę Państwa,
Nie, nie, bo to do nagrania.
A, dobrze. Ja, proszę Państwa, trochę z praktyki takiej bieżącej i codziennej. Otóż jako prawnik wydawnictwa drukowanego, czyli prasy drukowanej, mam takie wrażenie, że prawo prasowe w zasadzie tylko nas dotyczy, bo mediów elektronicznych raczej nie. W zasadzie nie dotyczy internetu, nie dotyczy telewizji, nie dotyczy radia. Tak naprawdę ciężar jego istnienia i takiego codziennego, praktycznego funkcjonowania ponosi prasa drukowana. Lepiej lub gorzej sobie z tym oczywiście radząc, ale tak naprawdę większość spraw, problemów, które są na tym tle, tak naprawdę dotyczy wciąż jeszcze prasy drukowanej. To pierwsze. Po drugie chciałem powiedzieć, proszę Państwa, że oczywiście to prawo jest stare, wszyscy na nie narzekają i tak dalej, ale też no, nie oszukujmy, jakoś sobie z tym prawem radzimy, jakoś istniejemy. I jest to wartość dodana tego prawa, polega na tym, że ono jest skondensowane, dość proste i w zderzeniu z tymi wszystkimi projektami, które nam serwowano do tej pory, jest to prawo wręcz doskonałe. Oczywiście można powiedzieć, że jest problem dekomunizacji tego prawa, o czym słusznie powiedział pan profesor Sobczak, tyle tylko, że za cenę jego dekomunizacji, która tak naprawdę nie ma żadnego w praktyce znaczenia, nie warto ryzykować tego, żeby powstało prawo o wiele gorsze, a wszystkie projekty, które się pojawiały, były o wiele gorsze. A to, że były gorsze, to polega to po prostu na tym, że te prawa i wolności, które dotyczą wolnej prasy, były bardzo istotnie ograniczane we wszystkich projektach i one, ponieważ wychodziły głównie z gremiów politycznych, to miały za zadanie tylko to, żeby tą wolność słowa i wolność prasy ograniczać, żeby politykom w zderzeniu w codziennych kontaktach z mediami było łatwiej, a prasie gorzej. I temu de facto te wszystkie projekty służyły. I oczywiście ta dekomunizacja może jest potrzebna, tylko mówię, nie warto chyba ryzykować wpuszczenia projektu, jaki by on nie był, w ręce polityków, bo to, co wtedy dostaniemy jako produkt finalny, będzie praktycznie nie do zaakceptowania dla wszystkich, nie tylko oczywiście dla dziennikarzy, ale i ostatecznie dla opinii publicznej i dla obywateli, bo to w ich interesie w sumie dziennikarze działają. Proszę Państwa, kwestia autoryzacji. Tu pan profesor Sobczak broni tej autoryzacji, wskazując także i na swoje, jak rozumiem, smutne przykłady, ale wydaje mi się, że przykładów w drugą stronę jest znacznie więcej. Znaczy takich, które mówią, że czas z tym skończyć. Otóż de facto autoryzacja w tej chwili jest wykorzystywana i stanowi jakąś formę cenzury, to już jest bezsporne. Otóż W dobie mediów, które działają z dnia na dzień, informacje są przygotowywane z dnia na dzień, praktycznie każda firma i każdy polityk i każdy urzędnik jest w stanie spokojnie z użyciem autoryzacji zablokować tekst, który ma iść następnego dnia. Bo oczywiście dostaje ktoś tekst do autoryzacji, to mówię, to ja muszę to skonsultować ze swoim rzecznikiem prasowym, z resztą członków zarządu, to my się zastanowimy, my odeślemy. I oczywiście tekst, który miał z autoryzacją iść jutro, nie szedłby, gdyby się trzymać tej autoryzacji. Więc oczywiście wymyśla się różne cuda, żeby to jakoś obejść, to się rezygnuje z tej autoryzacji, to się rezygnuje z tej wypowiedzi, to się wypowiedź dosłownie cytowaną zmienia na wypowiedź omówioną, bo trzeba jakoś funkcjonować w tym. I oczywiście, kiedy mamy na przykład nagranie na taśmie wypowiedzi, to nawet jak ktoś nam nie autoryzuje, to my to i tak dajemy. Bo wtedy autoryzacja jest wykorzystywana przez drugą stronę wyłącznie jako forma cenzury, na którą oczywiście nie możemy się zgodzić. I de facto temu służy autoryzacja. Oczywiście jest w interesie, i w wielu przypadkach tak jest, że w interesie samych dziennikarzy jest branie tej autoryzacji, bo kiedy się rozmawia z jakimś mądrym profesorem od fizyki, z medycyny i tak dalej, wiadomo, że to trzeba autoryzować. I to się dzieje, ale niech to będzie efektem porozumienia i praktyki, a nie a. Musu, a b. Sankcji karnej, która za tym idzie. No nie może być tak, żeby za brak autoryzacji była sankcja karna. Ona w tej chwili jest. A mówię, czemu ona służy. Kwestia sprostowań. Oczywiście tu też pan profesor rzucił przykłady takie, że no, redakcje nie zamieszczają sprostowań. Owszem, nie zamieszczają sprostowań. To prawda. Tyle tylko, że większość tych rozmaitych pism, które przychodzą do redakcji, wymogom sprostowania w ogóle nie odpowiada. No taka jest też prawda. To są rozmaitego rodzaju listy, polemiki i taki też, panie profesorze, polemiczny jedynie charakter miał ów list profesora sędziego Hofmańskiego, o którym pan mówi. I tu akurat, w tej akurat sprawie, na którą pan często jako przykład powołuje, muszę powiedzieć, że racja i co do meritum, ale kiedyś pan wymienia, ja się do tego od razu odnoszę.
Ale nie wymieniam Wyborczej. Pan się tylko przyznał. Nie, nigdy nie wymieniałem.
Racja i co do meritum i formy w tym akurat przypadku leżała po naszej stronie, ale to też tylko dowodzi, jaki jest problem z owymi sprostowaniami. Otóż jest problem zasadniczy, a jest on także dlatego, że orzecznictwo w tej akurat sprawie poszło w zupełnie niewiarygodną stronę. Otóż owa teoria subiektywnego sprostowania, która się wzięła w orzecznictwie, jest w tej chwili wykorzystywana i nadużywana. Bo proszę Państwa, po naszej drugiej stronie teraz już nie stoi zwykły, przeciętny Kowalski.
Po drugiej stronie stoją politycy z rzecznikami, organizacje, korporacje, też ze sztabem prawników, też z rzecznikami prasowymi. I kiedy oni dostali taki świetny argument, jak owa subiektywna teoria sprostowania, to teraz przysyłają nam owe subiektywne sprostowania, liczące po 30 stron i chcą, żebyśmy je publikowali, a potem jednocześnie idą jeszcze do sądu. I co się dzieje w sądzie? Ano sąd, proszę Państwa, wtedy nie bada, czy rzeczywiście my napisaliśmy prawdę, czy nie, tylko mówi, no jest teraz taka dominująca owa subiektywna teoria sprostowania, no więc my możemy zbadać tylko A, czy był wniosek o sprostowanie, B, czy został napisany przez osobę zainteresowaną, C, czy został podpisany i D, czy został wysłany w odpowiednim terminie. I cześć. I chociaż my mamy wszystkie dowody na to, że napisaliśmy prawdę, to nam się mówi, no ale przecież my mamy prawo wyrazić swój pogląd, jak subiektywnie oceniamy dane fakty. No i subiektywnie je oceniają na 30 stron. A sąd to bardzo często niestety przyklepuje, zmieniając się de facto w urząd pocztowy. Bo cóż to za sąd, w którym nie można przeprowadzić postępowania dowodowego, a de facto ze sprostowaniami w tej chwili się tak dzieje, proszę Państwa, że kiedy sprawa trafia do sądu, to nawet odbiera się nam możliwość zgłoszenia wniosków dowodowych. No bo mówią, po co? No przecież jest teraz taka fajna teoria subiektywnego sprostowania, czyli że każdy może w sprostowaniu napisać co chce. Więc okej, niech będzie sprostowanie i my nie będziemy się przeciwko niemu bronić, my je zamieszczamy, pod warunkiem, że one rzeczywiście dotyczą tego, co się da obiektywnie zweryfikować na zasadzie prawda-fałsz. To bardzo prosty instrument i trzeba go stosować. Tu nie wspomniano, proszę Państwa, o takiej jeszcze istotnej rzeczy, jak na przykład kwestia odpowiedzialności za ogłoszenia i reklamy. Trzeba by pewnie też o tym pomyśleć. W tej chwili jest tak, że my praktycznie publikując ogłoszenia, reklamy, często o bardzo skomplikowanej treści, często takie, że nie sposób ich zweryfikować, de facto w świetle tego prawa prasowego ponosimy za nie odpowiedzialność. Jest kwestia odpłatności za rozmaitego rodzaju komunikaty i tak dalej. Ciężar tego wszystkiego my teraz w tej dobie kryzysu musimy ponosić. I jedna oczywiście istotna rzecz, no tutaj pani wspomniała, no kwestia przepisów karnych, które są w prawie prasowym, które de facto no, to wiąże się z cywilistyką, a my tu mamy 7 czy 8 czy 10 przepisów, tak naprawdę będącymi normami i sankcjami karnymi. To jest w ogóle nie do pogodzenia. No, dziennikarstwo i prawo prasowe winno się rządzić tylko i wyłącznie, jeśli już to regulacjami natury cywilistycznej, ale nie z sankcjami karnymi, które oczywiście były może adekwatne i właściwe dla roku 1984, ale nie są już teraz. Reasumując, bo oczywiście problemów jest masa.
Trzeba się zgodzić z tym, lepiej tego nie ruszać. Jest jak jest, oczywiście można mówić, że ma to szereg niedoskonałości, ale ryzyko ruszenia tego jest absolutnie takie, iż zagrożeń jest tak dużo, że najlepiej tego nie dotykać i zostać z tym, co jest, zostać z tymi komentarzami i opracowaniami, które są i z tą praktyką, która już się wytworzyła i z którą jakoś tam na co dzień sobie radzimy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I tutaj widzę wrażenie federacyjne.
Maciej Wierzyński, TVN.